Bo nikt nam nie podziękuje za nasze życie, jeśli my nie będziemy wdzięczni za nie. Jeżeli odchodząc z tego świata nie będziemy czuć, że spełniliśmy wszystko, co chcieliśmy spełnić, nie umierajmy nieszczęśliwi, po prostu. Jeżeli mamy odejść, odejdźmy w najlepszym momencie swojego życia, najbardziej szczęśliwi. Witajcie, kochani. Zabrałam Was na chwilę w miejsce, gdzie czas płynie wolniej, ale jak pięknie płynie. Czy to jest wolniej? <laughs> Szybki strumień wody. Zabrałam Was tutaj do parku blisko mojej galerii, żeby z Wami porozmawiać w tym trudnym czasie, w tym czasie roku dwa tysiące dwudziestego, październik mamy. Znów trafiłam na cudowną pogodę. Wszechświat jest ze mną, wspiera wszystko, co robię. Cały czas tak, tak pokażę Wam to moje piękne słońce. Mam nadzieję, że zainspiruje Was troszeczkę, kochani. Że zainspiruje czerpanie każdej pięknej chwili, każdego momentu, tylko po to, żebyście potrafili odnaleźć siebie. Czy życie nie pędzi jak właśnie ten strumień wody? Pędzi, prawda? Życie zawsze pędzi i my próbujemy się w tym życiu odnaleźć. I nie jest łatwo. I ten rok jest ogólnie trudny, bo nagle coś się zatrzymuje, coś się zmienia. I to jest taka trochę nostalgia, ale w tym wszystkim złym, tak jak zawsze, ja uwielbiam stosować moje życie do takich powiedzonek popularnych. Nie ma tego złego, co nam na dobre nie wyjdzie. Nie ma sytuacji, w której nie można znaleźć tego światła, tego promyka słońca. Odwrócę Wam jeszcze kamerkę na jeziorko cudowne. Zobaczcie, jak tu pięknie. Mam nadzieję, że widzicie. A to jestem ja. <laughs> Chcę Wam powiedzieć, że Jako spełniony dzisiaj człowiek, jako osoba, która poprzez przejście przez choroby moją, męża, w końcu stanęła na ziemi i zdecydowała, czego tak naprawdę chce. Że chce pokazywać, kim naprawdę jest, że nie chce udawać nikogo innego, nie chce się podstosowywać po myśli innych osób, a chce być sobą. Chce pokonać te lęki, te blokady i chce być sobą. I wiecie, co jest piękne? Że jak już postanowisz to zrobić, to okazuje się, że obracasz się wśród ludzi dokładnie podobnie myślących. Dokładnie odnajdujesz swoje klimaty. Że wszystko to, co po drodze się tak naprawdę zdarzyło, już jest mało istotne, bo stajesz twardo na ziemi, <laughs> unosisz się wysoko, wysoko się unosisz, <laughs> by zobaczyć to wszystko z góry i z boku tak naprawdę nasze doświadczenie. Dzisiaj Wam powiem, żeby było jasne, że mój optymizm nie bierze się z tego, że niczego nie doświadczyłam, że tylko doświadczyłam choroby. Chcę Wam powiedzieć, że jestem jednym z Was. Byłam osobą, która doświadczyła zdrady. Byłam osobą, która doświadczyła przemocy i fizycznej, i psychicznej. Byłam osobą, która miała bardzo ciężkie dzieciństwo. Byłam osobą, która tak naprawdę bała się cokolwiek powiedzieć to, co myśli. Bała się <laughs> praktycznie wszystkiego, ale brnęła pomimo wszystko pod wiatr. Mając cel praktycznie po to, to, to był po prostu cel, żeby dać lepsze życie sobie i swoim bliskim, najukochańszym, swoim dzieciom. Dlatego wiem, że nie każdemu jest łatwo. Dlatego powiedziałam już wcześniej, że każdy, każde przeżycie, każde doświadczenie jest mega, mega ważne. I to, że dzisiaj latam i dzisiaj wiem, że mogę spaść, ale wiem, że stoję twardo na ziemi i każdy upadek jest tylko po to, żeby naprawdę się otrzepać, <laughs> jak to mówią, poprawić tą koronę i pójść dalej do przodu. Dzisiaj sobie zdałam sprawę, chyba jakieś zawody są tu w parku. <laughs> Uh, dzieciaki hałasują, super. Czyli ludzie się bawią. Żyją i musimy żyć, posłuchajcie, bez względu na to, co się dzieje. Cieszmy się tym życiem, bo naprawdę życie jest bezcenne i obojętnie co się dzieje.
Przeżyjmy je tak, jak my chcemy, tak jak my je sobie wyobrażamy. Nie jak sąsiad, sąsiadka, koleżanka, kolega. Tak jak my to widzimy. I mimo że czasami są te chwile, że nie ma pieniędzy, ja też byłam w momentach, kiedy byłam bez pieniędzy, kiedy musiałam zastawiać <laughs> swoje pierścionki czy łańcuszki, żeby było po prostu na mleko. Wtedy uważałam mleko za bardzo ważne dla mojego dziecka, więc naprawdę doświadczyłam bardzo, bardzo dużo w swoim życiu. I dlatego jest mi tak łatwo stanąć w pozycji każdej osoby. Być na równi z każdym. Czuję się równa z każdym. Czuję, że po prostu to, co wszyscy doświadczamy, jest warto się tym dzielić. To, co wszyscy robimy, jest warte do podzielenia się y, przeżyciami i zrozumienia się, że o, komuś łatwo powiedzieć. Nieprawda. Nie każdemu jest łatwo powiedzieć. Wspomniałam na grupie mojej ukochanej kreatywne przemyślenia o podcinaniu skrzydeł. To jest bardzo ważna rzecz, żeby nie podcinać sobie skrzydeł, obojętnie jak nisko upadniemy czasami, bo tak jest, że czasami bardzo nisko upadamy. Ale jest ważne, żeby nasza głowa i nasze myśli się na tyle pozbierały, żeby wstanąć, rozłożyć te skrzydełka i lecieć dalej. Bo, bo nikt nam nie podziękuje za nasze życie, jeśli my nie będziemy wdzięczni za nie. Jeżeli odchodząc z tego świata nie będziemy czuć, że spełniliśmy wszystko, co chcieliśmy spełnić, nie umierajmy nieszczęśliwi, po prostu. Jeżeli mamy odejść, odejdźmy w najlepszym momencie swojego życia, najbardziej szczęśliwi. Ja wiem, że to brzmi głupio, ale takie mam podejście, że po prostu w każdym momencie trzeba walczyć o siebie. Trzeba walczyć o siebie, o to, jak, co się myśli, co, co, co pragniesz, co ty pragniesz. Wiem, zdaję sobie sprawę, że to nie jest łatwe, żeby wiedzieć, czego się chce w życiu. I dzisiaj mam, e, nie wiem, czy widać, kolczyki motylki <laughs> od Agnieszki. To było też na jakimś tam jej etapie życia. Każdy przechodzi etap, każdy przechodzi różne rzeczy i doświadczenia, które łapiemy, powolutku pozwalają nam wydobywać z siebie to, co jest najważniejsze, czego naprawdę pragniemy, co pragniemy robić w życiu. Czy to są podróże, czy to jest ogrodnictwo, Czy to jest przemawianie do innych, czy to jest twórczość jakakolwiek, czy po prostu znam osoby, które po prostu kochają sprzątać i dla nich to jest mega istotne, bo sprzątanie pomaga im układać też siebie i pomaga też innym, bo, bo nie każdy lubi może sprzątać. Yy, naprawdę nieważne, co znajdziesz w sobie, że jest tak zgodne z tobą, że chcesz to robić, to naprawdę nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, żebyś ty poczuł to spełnienie. Poczuł tą pełnię życia, że żyjesz dla siebie, uszczęśliwiasz nie tylko siebie, ale uszczęśliwiasz innych. Mm. I pokochanie siebie. Co to znaczy pokochanie siebie? Właśnie chyba, wiecie co? To jest spowolnienie tej chwili, pobycia w tej samotności samemu ze sobą, bo kiedy jesteś sam, potrafisz ogarnąć pewne rzeczy łatwiej. Kiedy nauczysz się odpoczywać, jest dużo, dużo, dużo łatwiej yy, poukładać wszystko w sobie w głowie i wyznaczyć sobie priorytety, najważniejsze rzeczy, które, które chciałbyś zrobić. Dlatego życie nie jest bajką, ale możemy żyć w tej bajce, jeżeli to będzie nasza bajka. Naprawdę jestem z wami i chciałabym przekazywać jak najlepsze emocje, bez żadnej presji, bo tu nie chodzi o to, żeby pod naciskiem kogoś, żeby brać mnóstwo rzeczy, zajmę się dziesięcioma rzeczami i będę robić to i tamto. Spróbuj jednego, sprawdź, czy ci to wychodzi. Nie pasuje ci, to odrzuć. Nie można być fachowcem w każdej dziedzinie, nie można być perfekcyjnym w każdej... W ogóle nie można być perfekcyjnym, bo to jest... Co to jest perfekcjonizm? Każdy popełnia pomyłki, a pomyłki są najpiękniejsze, słuchajcie, bo z nich wyciągamy wnioski, co jest dla nas dobre, a co dla nas jest złe. I nasze y, przeżycia, y, nasza samotność, nie bycie samym i, i, i analizowanie, ale nasza samotność może przez to, że odnajdziemy siebie powoli w wyciszeniu się, w tym zwolnionym czasie, zaczniemy szanować siebie, szanować swój czas, nauczymy się kochać siebie, bo w tym momencie naprawdę to jest tak istotne. Ja poszukiwałam wiele lat miłości w różnych aspektach, ale tak naprawdę miłość jest w nas i umiejętność pokochania swojego czasu, swojej przestrzeni, bycia ze sobą i siebie samego jest procesem, ale wartym odkrycia, bo w tym momencie naprawdę dużo łatwiej jest pokochać y, innym nas.
Bo, bo lśnimy, po prostu lśnimy i to jest, to jest magia. Bo jeżeli nauczysz się odchodzić od tego, co jest niedobre dla ciebie, ja wiem, że to nie są proste sytuacje, uwierzcie mi, ja z wszystkiego sobie zdaję sprawę, ale uwierzcie mi też, że jest warto. Że jest warto iść do przodu, jest warto wspierać swoich bliskich, jest warto wspierać siebie przede wszystkim. I jest warto odrzucać to, co nam nie pasuje i brać tylko to, co nam pasuje. Żyjemy w takim świecie, że ciągle ktoś nam chce powiedzieć, co jest dla nas lepsze. Dla nas jest najlepsze to, co my uważamy dla nas za najlepsze. Pamiętajcie o tym, że mimo to, że są nakazy, zakazy i wszystkie inne rzeczy, w środku człowiek musi nauczyć się być wolny. Musi nauczyć wyrażać swoje emocje tak, jak czuje. Musi nauczyć, <sighs> musi, <laughs> powinien, po prostu powinien dla swojego własnego dobra, dla swojego własnego szczęścia i swoich bliskich. Bo z bliskimi i innymi osobami w takim nastawieniu tworzymy piękną całość, magiczną całość, energetyczną, pozytywną całość. A jak dajemy się zastraszyć, jak dajemy się stłamsić, to nie zbudujemy niczego. Po prostu nie, nie, nie ma takiej możliwości, żeby cokolwiek zbudować. I naprawdę ja nie muszę o tobie wiedzieć wszystkiego. Tak samo jak ty nie musisz o mnie wiedzieć wszystkiego. Po prostu kwestia zaufania w poszukiwaniu. W poszukiwaniu samego siebie. To jest najważniejsze. Jeżeli uważasz, że e, znajdziesz osobę, która choć odrobinę pomaga ci w tym, żebyś e, mógł nabrać tej siły, tej mocy, że jeżeli komuś się udało, to mi też się uda. To jest mega ważne. Wiecie, jakim fajnym jest y, mm, tematem tak bardzo pokochania, nauczenia się kochać, y, nagrywanie właśnie filmików, y, polubienia słuchania swojego głosu, zaakceptowania swojego wyglądu i połączenia z tego ze swoją tą dobrą duszą, z tym, co siedzi z tobą w środku. I tu polecam Wam, kochani, z całego serca, żebyście znajdowali grupy takie zamknięte właśnie, między innymi jak kreatywne przemyślenia. To jest na razie malutka grupa, ale mam nadzieję, że zaczniecie się naprawdę tam wspierać i odnajdziecie tam moc. Chodzi mi o grupy, gdzie też się uczy nagrywania siebie i konsultowania tego z zaufanymi osobami. Bo każde pierwsze nagranie może być tragiczne. Tak jak Wam kiedyś wspominałam, nie znosiłam swojego głosu, nie znosiłam swojego wyglądu. Jak mąż mnie nagrał, mówię, weź to wyłącz, Boże, jak ona skrzeczy, <laughs> nie chcę tego słuchać. Ale poprzez trening, poprzez przełamywanie pewnych stereotypów, myślenia, że komuś to się nie spodoba, od razu łapania się, że oj, będzie tyle krytyki w ogóle, bo sama się już z góry krytykuję.
W takich grupach można to naprawdę powolutku przełamać i poprzez takie nagrywanie siebie, mówienie do innych i do siebie, bo, bo przede wszystkim to w tej grupie jednak e, pokazujemy, małymi kroczkami od krótkich nagrań e, dwuminutowych i obserwacji siebie, nauczenia się akceptowania samego siebie, naprawdę wzmacnia. Wzmacnia, żeby ruszyć dalej, żeby zrobić coś innego, coś jeszcze. I tak jak mówię, nie trzeba robić dziesięciu rzeczy. Jak zrobisz dwie rzeczy, czymś się zajmujesz, nie wiem, yy, uwielbiasz ogródek, ale jednocześnie uwielbiasz podróże, yy, możesz to połączyć. Uwielbiasz pisać, ale też uwielbiasz przemawiać, więc też to można połączyć. Po prostu uważam, że wszystkich srok za ogon się nie da złapać i skup się naprawdę na tym, na czym się zapominasz, na tym, gdzie się gubisz, na tym, gdzie zapominasz o całym świecie i pędź w tym kierunku. Jeżeli to cię nakręca, jeżeli to ci daje power, to idź w tym kierunku. Pamiętaj oczywiście, że zawsze znajdzie się ktoś, komu się to nie spodoba, nawet może ktoś najbliższy, ale uwierz mi, że jeżeli będziesz się wspierał obok kimś, kto cię powie, ale kurczę, tamten może nie miał racji, spróbuj, bo to nie było złe, musisz poćwiczyć nad tym i nad tym. Czyli taka kreatywna krytyka wzmacnia, po prostu dodaje skrzydeł. I tego się trzymaj. Szukaj osób i ludzi, którzy cię będą wspierali. Pomimo wszystkich pomyłek, pomimo wszystkich niedoskonałości, warto, warto. Uwierzcie mi, że zanim, yy, zanim miałam swoją galerię, zanim zaczęłam się pokazywać na dużych wystawach, yy, zanim to wszystko, zanim w ogóle zostałam nauczycielem, dostawałam naprawdę w tyłek i to ostro. Jechano po mnie jak y, przysłowiowej szmacie, y, ale się nie dałam. Ale się nie dałam. Powolutku w swoim kierunku. Nie, ja też się uczyłam. Więc y, to wszystko dzisiaj też jest moim doświadczeniem. Dlatego dzisiaj na krytykę po prostu mam to gdzieś. Ja i tak robię swoje, bo mi to sprawia szczęście i wiem, że przychodzą do mnie, trafiają ludzi, ludzie, do których mówię i opowiadam o tym, co robię i przychodzą nam wszystkim ciarki i po prostu jest zachwyt. I to było warte całego mojego wysiłku, całego poniżenia i całego procesu dojścia do tego. Ja naprawdę dzisiaj, yy, pomimo tego czasu, jestem w pełni spełniona. Pomimo tego, że są warsztaty pokasowane, plastyczne, jestem spełniona. Bo życie polega na chwilach. Ja teraz Wam odwrócę kamerę na moje jeziorko przy galerii, na, przy moim parku, yy, przy mojej, <laughs> w moim parku, przy mojej galerii. I pokażę Wam, jak tu jest naprawdę cudnie.
Jak to jest magicznie. I przyszłam tutaj, żeby zwolnić czas razem z wami. Tam się dziś dużo za drzewami dzieje, jest jakaś grupa młodzieży i fantastycznie. I niech ludzie żyją, bo warto żyć, warto znajdować swoje, swoje miejsca, gdzie możemy się wyciszyć, że nie trzeba wszystkich srok za ogon łapać. Wystarczą te dwie, <laughs> żeby iść do przodu i cieszyć się życiem. Słuchajcie, cały czas mam coś dla Was do powiedzenia, cały czas coś mi się tworzy w głowie, cały czas Wam próbuję coś przekazać. Ja mam nadzieję, że wyciągacie to, co, to, co jest dla Was ważne. I chciałabym, żebyście się ze mną też troszeczkę dzielili, nawet prywatnie. Jeżeli chcecie pisać prywatnie, proszę piszcie prywatnie. Chciałabym, żebyście byli w grupie Kreatywne Przemyślenia, żeby tam się dzielić i żebyście wypowiadali swoje myśli. Żebyśmy mogli wszyscy wiedzieć, że jesteśmy wszyscy w procesie poszukiwania siebie tak naprawdę. Siebie i swojej indywidualności, pokochania siebie. I uwierzcie mi, że ja rozumiem was wszystkich tutaj, że to nie jest łatwa droga, bo tą drogę przeszłam. Buziaczki, pozdrawiam was. Trzymajcie się. A to jestem ja. <laughs> Na moje jeziorko przy galerii, na, przy moim parku. Yy, przy mojej, <laughs> w moim parku, przy mojej galerii. <laughs>